Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na briefingu prasowym. Wraz ze mną bierze udział pan radny powiatowy, pan Zdzisław Kożuch. Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja prasowa tutaj w Marcinkowicach na budowie nowej linii kolejowej, która połączy w przyszłości Nowy Sącz, Limanową, Tymbark, Chabówkę, Zakopane i Kraków. To jest wielka inwestycja, która jest realizowana, drodzy Państwo, od, od dekad. W dniu wczorajszym tutaj w tym miejscu niedaleko, bo w Pisarzowej, był pan premier Donald Tusk, który chwalił się, że ta inwestycja jest realizowana dzięki aktywności jego rządu, ponieważ to jego rząd odblokował środki z K P O i za te środki z K P O obecnie drążone są tunele i realizowana jest ta inwestycja kolejowa. Również rzecznik rządu, pan Szłapka, w sposób bardzo optymistyczny mówił, że to właśnie ich rząd, rząd pana premiera Tuska realizuje, natomiast inni zajmują się tylko krytykanstwem, mówieniem, że inni mówią, a rząd Tuska robi. Drodzy Państwo, tu w tym miejscu warto zatem przypomnieć nie tylko panu Donaldowi Tuskowi, panu Szłapce, ale też przypomnieć opinii publicznej, jaki był harmonogram prac, przygotowań i realizacji tej wielkiej inwestycji. Bo ta wielka inwestycja, drodzy Państwo, jest i była marzeniem, myślę, że nas wszystkich, mieszkańców Nowego Sącza, Sądecczyzny, ziemi limanowskiej, południa Małopolski, ale także bardzo wielu Polaków, którzy chcą dostać się tutaj do naszego regionu, żeby tutaj spędzić czas, odwiedzić rodzinę, czy też udać się do kurortów turystycznych. Drodzy Państwo, trzeba podkreślić, że pierwsze koncepcje, dyskusje, rozmowy, projekty miały miejsce już, już w latach dziewięćdziesiątych. Pamiętamy dyskusje prasowe, publikacje, artykuły. Wówczas, drodzy Państwo, jednak nie było woli politycznej ówcześnie, wcześniej rządzących, ani też środków finansowych na realizację tej inwestycji. I dopiero, drodzy Państwo, powiedzmy sobie szczerze, w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy do władzy doszedł rząd Prawa i Sprawiedliwości, a premierem była pani premier Beata Szydło, projekt linii kolejowej Podłęże-Piekiełko został wpisany do planów strategicznych rządu. Ja pamiętam, drodzy Państwo, tamten czas, byłem wówczas parlamentarzystą, zabiegaliśmy wówczas wszyscy, jak jeden mąż, parlamentarzyści, żeby tak się stało. I tak się stało, drodzy Państwo. Ten projekt w dwa tysiące piętnastym roku został wpisany na listę projektów strategicznych. Następnie w dwa tysiące szesnastym roku, drodzy Państwo, zostało podpisane porozumienie między Ministerstwem Infrastruktury, P K P P L K a, a samorządami w sprawie opracowania dokumentacji do tej inwestycji. I można powiedzieć, od tego momentu rozpoczęły się prace koncepcyjne, ale już te prace na papierze, na dokumentach.
W dwa tysiące siedemnastym roku projekt został wpisany do Krajowego Programu Kolejowego jako inwestycja strategiczna. I to były te dwa pierwsze lata rządów pani premier Beaty Szydło, rządów Prawa i Sprawiedliwości, kiedy ta inwestycja stała się inwestycją strategiczną dla państwa polskiego. A co trzeba podkreślić, tak wielkiej inwestycji państwo polskie kolejowej nie zrealizowało od zakończenia drugiej wojny światowej. Następnie, drodzy Państwo, był kolejny etap, etap przygotowawczy i przygotowanie dokumentacji. To jest dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia. P K P P L K zleciło studium wykonalności całej inwestycji, które podzielono na dwa etapy. Część pierwsza modernizacji linii numer sto cztery Chabówka Nowy Sącz i część druga budowa nowej linii Podłęże Szczyrzyc Tymbark Mszana Dolna, to jest pięćdziesiąt osiem kilometrów. Tutaj w tym miejscu stoimy właśnie w, w Marcinkowicach, gdzie jest modernizowana linia sto cztery. Jak widzimy, powstają perony, trakcje komunikacyjne, elektryfikacja. To jest, drodzy Państwo, ta modernizacja linii kolejowej sto cztery. <clears throat> Trwają również w tym czasie analizy środowiskowe, geologiczne, projektowe oraz oczywiście wykupy gruntów, bo przecież ta inwestycja przebiega przez kilkanaście, kilka gmin, powiaty, setki, jeśli nie tysiące nieruchomości musiały być wywłaszczonych pod ten cel publiczny, pod przebieg tej drogi kolejowej. I następnie złożono decyzje środowiskowe. Drodzy Państwo, w latach dwa tysiące dwudziestym, latach dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym drugim zapadły decyzje administracyjne i finansowe. Trzeba przypomnieć, że, że wówczas wydano decyzje środowiskowe, które były przygotowane przez, przez długi okres czasu dla nowych linii oraz decyzje lokalizacyjne. Następnie projekt został zgłoszony do sfinansowania w ramach nowej perspektywy Unii Europejskiej dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Projekt został oceniony jako gotowy do realizacji technicznie, ale wymagający oczywiście montażu finansowego i o tym, drodzy Państwo, żeśmy przez dekady również mówili o tym, że trzeba zbudować montaż finansowy dla tej inwestycji. I teraz, drodzy Państwo, coś, co jest kluczowe, coś, co niezwykle również mnie wzburzyło, słuchając wczorajszej konferencji prasowej, bo Donald Tusk powiedział, że to dzięki Tuskowi, dzięki Platformie odblokowano środki finansowe i to dzięki nim ta kasa wpłynęła, drodzy Państwo, do Polski na te projekty unijne. I teraz chcę przypomnieć, jak wyglądała procedura pozyskiwania środków z K P O. Otóż od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku trwały bardzo intensywne prace i starania o włączenie projektu do Krajowego Planu Odbudowy. P K P P L K przygotowało zarówno dokumenty finansowe, jak i harmonogram. Projekt został, jak już powiedziałem wcześniej, podzielony na dwa etapy. Etap pierwszy modernizacja linii i etap drugi budowa nowej linii.
I e, oczywiście montaż finansowy z budżetu państwa i z, z, z Funduszu Spójności. I drodzy Państwo, rzecz kluczowa. Otóż to za naszych rządów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dwudziestego piątego kwietnia P K P P L K podpisuje umowę o dofinansowanie modernizacji linii sto cztery z, z instytucji, która zajmuje się zarządzaniem środkami unijnymi na kwotę czterech miliardów trzystu pięćdziesięciu milionów złotych. A dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego Unia Europejska zatwierdza pierwszy aneks do polskiego K P O, który formalnie obejmuje tą, drodzy Państwo, inwestycję. Tak więc to, że drodzy Państwo, Donald Tusk tu wczoraj przyjechał i mówi, że to dzięki nim ta inwestycja jest realizowana, po prostu jest kłamstwem. Gdyby nie wieloletnie starania, można powiedzieć dekady starań parlamentarzystów, senatorów, samorządowców, wojewodów i wszystkich ludzi dobrej woli, bo też, drodzy Państwo, za tą inwestycją lobbowali również społecznicy, którym oczywiście też tutaj wszystkim dziękujemy, dziennikarze, którzy pisali o tej inwestycji przez, przez dekady. To, drodzy Państwo, dzięki nam wszystkim ta inwestycja jest realizowana, dzięki zaangażowaniu setek, jeśli nie tysięcy ludzi w ten projekt, a nie dzięki Donaldowi Tuskowi, który w dniu wczorajszym stwierdził, że to on odblokował K P O i to dzięki niemu ta inwestycja się toczy. No, drodzy Państwo, to jest wierutna bzdura i wierutne kłamstwo, bo trzeba powiedzieć jasno, Donald Tusk, drodzy Państwo, już tej inwestycji nie mógł wycofać, już jej nie mógł zatrzymać. Jak zatrzymał C P K, jak zatrzymał wiele inwestycji w naszym kraju i ta inwestycja już była na takim stadium zaawansowania, że po prostu już jej nie mógł zatrzymać, dlatego no, dzisiaj, można powiedzieć, dołączył się do tej inwestycji, twierdząc, że to jest jego zasługa. Natomiast trzeba podkreślić jeszcze raz, że to, że dzisiaj stoimy w takim miejscu i za kilka lat, drodzy Państwo, będziemy już do Krakowa dojeżdżać koleją w ciągu godziny, jest zasługą naprawdę wielu, wielu ludzi. Część już z nich nie żyje, część odeszła, ale to byli zarówno politycy, samorządowcy, działacze społeczni, ale również, drodzy Państwo, dziennikarze, którzy przez dekady o tym projekcie pisali i to im wszystkim trzeba podziękować. I teraz oczywiście trzeba kibicować, żeby ta inwestycja była realizowana bez opóźnień, bez zbędnej zwłoki, bo ona będzie, drodzy Państwo, służyła nie tylko mieszkańcom Małopolski, ale też będzie służyła turystom i wszystkim Polakom, którzy będą tu chcieli spędzić urlop. Ale też, drodzy Państwo, celem tej inwestycji łączącej Kraków z Nowym Sączem jest budowa tak zwanego korytarza bursztynowego łączącego Morze Bałtyckie z Adriatykiem. I to też był główny cel, ażeby w ramach tej inwestycji połączyć właśnie kraje Trójmorza, przybliżyć kraje bałtyckie, Polskę do Adriatyku, do, do Chorwacji, do tych wszystkich krajów, które leżą po drodze, do Węgier.
do Austrii, bo ten projekt kolejowy, ta inwestycja spowoduje, że transport kolejowy, logistyka, cargo będzie znacznie łatwiejsze, efektywniejsze i opłacalne dla wszystkich, wszystkich krajów, które leżą tu w regionie Europy Centralnej. Także, drodzy Państwo, to tyle. Musiałem tą konferencję zorganizować, ponieważ no, można powiedzieć, że te słowa, które wczoraj powiedział Donald Tusk, wzburzyły bardzo wielu e, sądeczan, Małopolan, ludzi zaangażowanych w tą inwestycję, bo tak naprawdę ta inwestycja jest realizowana właśnie dzięki, dzięki nim wszystkim, tym ludziom, którzy przez lata pilnowali tej inwestycji. Ale drodzy Państwo, powiedzmy sobie jasno, kluczowe decyzje strategiczne, administracyjne, finansowe po pierwsze podjął rząd pani premier Beaty Szydło, a następnie kontynuował rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego. I chcę, drodzy Państwo, podkreślić, dzisiaj jest oczywiście czas wakacyjny, więc nie ma wszystkich kolegów parlamentarzystów, ale to, drodzy Państwo, parlamentarzyści wielu, wielu, przepraszam, wielu kadencji, którzy pełnili tu mandaty z regionu Małopolski Południowej, przepraszam, to ci wszyscy ludzie wspierali, lobbowali, spotykali się z ministrami, ministrem Andrzejem Adamczykiem, z premierem Mateuszem Morawieckim, z dyrektorami polskich kolei liniowych, też wszystkimi tymi ludźmi, którzy byli zaangażowani w proces inwestycyjny i w Warszawie, i w Krakowie, bo też trzeba powiedzieć, że dyrekcja generalna w Krakowie była bardzo mocno zaangażowana i projektanci, architekci, którzy byli bardzo mocno w ten proces zaangażowani od, od, od bardzo wielu lat. Także, drodzy Państwo, takie informacje trzeba prostować. To nie Donald Tusk, nie Platforma, ale to wszystkim ludzie, społecznicy, a przede wszystkim rządy Prawa i Sprawiedliwości w latach dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego doprowadziły do tego, że dzisiaj stoimy właśnie w tym miejscu i ta inwestycja jest realizowana i, drodzy Państwo, już nie będzie zatrzymana przez rządy premiera Donalda Tuska. Czy pan radny chciał zabrać głos?
Dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo. Czy jakieś pytania Państwo macie?
Nie wiem, czy Państwo są zainteresowani. Ja chciałem zapytać, temat K P O się pojawił. Dzisiaj ten temat wywołuje ogromne emocje w Polsce. Tutaj są dwie narracje. Z jednej strony mówi się o marnotrawieniu ogromnych pieniędzy, na co pozwalają aktualnie rządzący, i to pieniędzy z kredytu, który spłacać będą wszyscy Polacy przez wiele lat. Z drugiej strony mówi się o tym, że skoro pojawiło się źródło dla przedsiębiorców, byliby naiwni, gdyby z tego nie korzystali, a jednak zasady wykorzystania środków z K P O współtworzył także rząd Mateusza Morawieckiego.
Panie rektorze, ta sprawa ma jakby kilka aspektów. Po pierwsze, z powodów czysto politycznych blokowano środki K P O dla rządu Zjednoczonej Prawicy. Rzekomo z uwagi na naruszoną praworządność te środki były blokowane przez dwa lata. Te, więc te środki już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mogły być wydatkowane na różne programy inwestycyjne. Blokowane je z powodów politycznych. Po wyborach, mimo że nic się nie zmieniło w systemie prawnym, środki odblokowano. Czyli z powodów absolutnie czysto uznaniowych, politycznych te środki zablokowano. I teraz, drodzy Państwo, obecny rząd stał się zakładnikiem terminów, bo te środki muszą być wydatkowane w ciągu najbliższych miesięcy, kilkunastu miesięcy, bodajże do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W związku z powyższym ten rząd stał się zakładnikiem swojej polityki. Stworzył takie procedury i przedstawił takie inwestycje, które mogą być realizowane bardzo szybko, które nie wymagają przygotowania jakiejś skomplikowanej dokumentacji, nie wymagają, nie wymagają czasu. Tak naprawdę się to sprowadza do tego, że ktoś dostaje środki, idzie do sklepu, kupuje ekspres do kawy, idzie do sklepu, kupuje jacht, idzie do sklepu, kupuje wyposażenie do gabinetu. Drodzy Państwo, na tym polega ta cała pułapka, którą Platforma zastawiła na K P O, że teraz sama z nią wpadła. Ona nie jest w stanie tych środków wydać na projekty, które będą służyły rozwojowi kraju, które będą służyły na budowie inwestycji, bezpieczeństwa, rozwoju samorządów, bo te wszystkie programy wymagają po prostu często długotrwałych procesów projekto-, projektowych. I dlatego też dzisiaj jesteśmy bulwersowani taką sytuacją, że ponad miliard złotych z K P O będzie wydatkowany na zupełnie kuriozalne i absurdalne projekty. Również sprawdzałem, że tutaj w naszym regionie niektóre restauracje, czy kawiarnie, czy hotele dostaną wsparcie na ekspresy do kawy, na, na wyposażenie, na sprzęt jakiś nowy. No dlatego właśnie, że drodzy Państwo, Platforma blokując te środki przez dwa lata doprowadzi do tego, że one dzisiaj muszą być wydatkowane szybko. I tak naprawdę one będą wydatkowane na czystą konsumpcję, bo ani ekspres do kawy, ani jacht, ani wyposażenie do jakiegoś biura czy apartamentu nie spowoduje, że Polska stanie się krajem bardziej konkurencyjnym i bardziej rozwijającym się. Niestety to, co te środki, które dzisiaj z K P O są, będą wydatkowane, co dzisiaj ujawniły media, będą po prostu wydatkowane na konsumpcję, na przejedzenie i absolutnie nie będą służyły rozwojowi Polski, ale co więcej też doprowadzą do wielkich, w mojej, w mojej ocenie, konfliktów między, między społecznych, bo bardzo wiele osób zobaczy, że środki K P O, które miały służyć rozwojowi kraju, podnoszeniu konkurencyjności, no, <laughs> będą po prostu służyły, że tak powiem, przelewaniu z pustego w próżne. Część przedsiębiorców dostanie po prostu pięćdziesiąt, sto, trzysta, pięćset tysięcy na po prostu na konsumpcję, na zwykłą konsumpcję, która w żaden sposób nie spowoduje, że nam wszystkim będzie się żyło się lepiej, co również, drodzy Państwo, prowadzi do, w mojej ocenie, do konfliktów, do pewnej zazdrości, zawiści, więc no nie, nie tego oczekiwaliśmy, drodzy Państwo, ze środków z K P O, ale też pamiętajmy o tym, że to my wszyscy, my wszyscy będziemy te K P O spłacać, bo to są, drodzy Państwo, pożyczki. To jest pożyczka, którą Unia udziela krajom i dzisiaj Polska te środki przekazała właśnie w taki dziwaczny sposób niektórym nielicznym przedsiębiorcom. Jak się okazuje, część z nich jest powiązana również z partią rządzącą, a, a spłatę tych środków spłynie, to spłata środków spłynie na całe spo-, polskie społeczeństwo, czyli nas wszystkich. Więc to jest, drodzy Państwo, niestety efekt Tuska, efekt polityki Platformy, która no, w taki absolutnie mm, fatalny sposób prowadziła politykę na przestrzeni ostatnich lat, blokując te środki w Unii, uniemożliwiając ich wypłaty, realizacji jakichś ważnych, istotnych celów, a dzisiaj jest zakładnikiem tego, że te środki muszą być wydatkowane w sposób szybki i powiedziałem taki bardzo, bardzo prosty, jeżeli nawet nie prostacki sposób.
Czy parlamentarzyści wszystkich ugrupowań na przykład mogą uspokoić społeczeństwo, że ta inwestycja jest niezagrożona, jeśli chodzi o dwa tysiące trzydziesty rok, do jej zakończenia? Rzeczywiście tak jest? To znaczy dwa tysiące dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, ten przełom?
Panie redaktorze, po tym rządzie się możemy spodziewać wszystkiego. Zablokował C P K, zablokował projekt atomowe, nie wspiera polskich inwestycji. To jest rząd, który jest rządem podporządkowanym pod Berlin, Brukselę. Łaska boska, że wszystkie umowy zostały w zakresie tego projektu podpisane za naszego, za naszego rządu i ruszyła inwestycja. Nie wiem, czy pan pamięta, ale bodajże we wrześniu czy w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego myśmy tu już pierwsze łopaty wkopywali, więc te pierwsze, pierwsze przetargi ruszyły, środki zostały wydatkowane, więc tego już nie można było zatrzymać, bo tu już, drodzy Państwo, w tą inwestycję włożono dziesiątki, jeśli nie setki milionów złotych. Więc zatrzymanie tej inwestycji to byłby prokurator i po prostu cela więzienna dla takich, takich polityków. Więc ta inwestycja, drodzy Państwo, ona będzie kontynuowana. Natomiast oczywiście ważny jest montaż finansowy na kolejne etapy, na, na budowę właśnie kolejnych tuneli, wiaduktów i, i trasy z, już z, do, z Mszany, tak, z Mszany do Podłęża, Podłęża Piekiełko. To jest, drodzy Państwo, również kilkadziesiąt kilometrów, więc
To się kolejny też rusza dzisiaj kolejny właśnie tamten odcinek, prawda? Drugi już.
no właśnie, więc, więc drodzy Państwo, to jest, to jest, to, to jest, to jest, to jest modernizacja starej, starej trasy.
Nie, nie, to na tej starej trasie jeszcze. To jest jeszcze na tej, na tej Nowy Sącz Chabówka. Tak, tak.
Więc, drodzy Państwo, no musimy pilnować, wspierać tą inwestycję. Ja powiem w ten sposób, zostało zrobione bardzo dużo, ale dopóki, drodzy Państwo, nie będzie tutaj zakończenia tej inwestycji i dopóki pierwszy pociąg nie odjedzie, musimy cały czas jakby pilnować tej inwestycji, bo Konkurencja, drodzy Państwo, jest duża w kraju na różne inwestycje i ja pamiętam również rozmowy, gdy było tworzone C P K, również o tym, na ile ta inwestycja ma być kompatybilna z, z C P K. Także bądźmy czujni, trzeba te inwestycje pilnować do samego końca. Naprawdę już niewiele zostało, jesteśmy już bardzo daleko, ale dopóki, że tak powiem, pierwszy pociąg nie odjedzie, musimy zrobić wszystko, żeby ta inwestycja została oddana do użytku.